Ci się to, jak zmienia się rola kobiety na świecie?
Ale o, o, o jakiej zmianie mówisz? Tej feministycznej?
Tak, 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 tak.
No, a tobie się podoba?
Tak.
A mi nie.
Dlaczego?
Dlatego, że chciałbym, aby moja kobieta pachniała, była piękna, aby miała pasję, aby, aby je realizowała, aby pracowała, ale aby nie była facetem.
Mm, a myślisz, że ruchy feministyczne nawiązują do tego, że...
Tak, tak. Sprawiają, że kobiety, te, ta silna kobieta staje się facetem. Do momentu, aż trzeba wnieść lodówkę na czwarte piętro. Wtedy już nie jest feministką. To, co robią ruchy feministyczne, wyniszcza piękno, naturalne ko- piękno kobiety. To, że kobiety, wiesz, leją facetów w twarz, przypadkowych facetów, którzy otwierają im drzwi, bo są feministkami, to jest szaleństwo, stary. Gdzie jest Audrey Hepburn? Gdzie jest Sinatra? Gdzie jest ten, wiesz, gdzie jest ten świat, który wszyscy podziwialiśmy przez lata? Co się z nim stało? Wokeness zabija kobiecość. Zabija kobiecość i sprowadza kobiety do przedmiotu.